20 marca, godzina 3 w nocy, szpital psychiatryczny w Brookhaven.
Co to ma znaczyć? Siedmiolatek trafił do szpitala psychiatrycznego?
Tak, podobno mama nie kupiła mu słodyczy, a on zaczął gryźć wszystkich dookoła i dlatego tutaj trafił.
Och, nienawidzę tutaj być. Muszę się stąd szybko wydostać. Lekarze akurat nie patrzą, mam teraz szansę. Dobra, po prostu sobie wyjdę. Oni się zajmują teraz jakimś dzieciakiem, mam idealną okazję. No to sayonara, frajerzy. Powodzenia w szukaniu mnie. Dobra, teraz chodźmy zobaczyć na tego gościa, który tutaj niedawno przyszedł. Gdzie on jest?
Halo, pani lekarko, gdzie on się znajduje?
Nie wiem, przecież to jest jego sala, powinien tutaj być.
Zaraz, czy mamy jakiegoś uciekiniera?
Ale który to pacjent? O co chodzi? Szefie, szefie, uciekł nam pacjent, co mamy robić?
Jak to uciekł pacjent? To dlaczego go nie przypilnowaliście?
Przyszliśmy zobaczyć nowego pacjenta w szpitalu psychiatrycznym, a tego już nie było, kiedy wróciliśmy.
O mój Boże, będziemy mieli przeklapane. Dobra, który to pacjent uciekł?
To ten psychopata, który miał obsesję na punkcie zająców. Ten, co kiedyś napadł na sklep zoologiczny, ukradł te zające i więził je w swoim domu. I został złapany, gdy sam przyjechał do szpitala i chciał, żeby powiększyli mu uszy czy coś w tym stylu.
A, ten co się chciał zamienić w królika, pamiętam. To bardzo poważny przypadek. Jak mogliście doprowadzić do tego, że on uciekł? To jest niebezpieczny człowiek. Miał taką obsesję na punkcie zająców, że sam się chciał w niego zamienić.
Dobra, szefie, co robimy, bo mamy naprawdę duży problem.
Jasny gwint, nie mam pojęcia, ale gdy ten człowiek jest na wolności, to miasto jest w niebezpieczeństwie.
O Jezu, ale się wyspałem. Och, święta, w końcu święta, mamy wolne. Która to już godzina? 11. Wow, ale długo pospałem. No dobra, to może teraz pójdę sobie zagrać w Robloxa.
Dzieci, śniadanie!
Jezu, aż się przestraszyłem. Mamo, co ty tak krzyczysz? Ja dopiero wstałem, a Zuzia jeszcze śpi.
Ale co to znaczy, że jeszcze śpi? Wstawajcie, jest godzina 11, trzeba zjeść śniadanie i działać. Kto to widział, żeby do takiej godziny spać? No wiecie co, dzieci? Jemy śniadanie, przygotujcie się i musicie ozdobić dom na Wielkanoc, przecież niedługo święta.
O Jezu, no dobra rodzice, no to wstawaj Zuzia, bo nie będę sam tego robił wszystkiego. O, pancake'i, dziękuję mamo, jesteś najlepsza, uwielbiam pancake'i.
No, ja tak samo. Super zaczęłaś gotować, mamo.
No, no, dziękuję, dziękuję, a teraz idźcie umyć zęby i przygotujcie dom na Wielkanoc, bo nie ma czasu.
Dobra, no to ja już skończyłem jeść, a Zuzia jeszcze kończy, to ja idę już umyć zęby. O mój Boże, jak ten czas leci, jeszcze niedawno ozdabialiśmy dom na święta Bożego Narodzenia, a teraz już Wielkanoc? O mój Boże.
Dobrze, dzieci, dostaliście ogromne koszyczki z ozdobami, a teraz idźcie udekorować dom.
Mamo, ale to jest za ciężkie, to waży z 5 kilo. Ja jestem jeszcze mała, dlaczego mi dajesz takie ciężkie rzeczy?
Dobra, nie narzekaj już Zuzia, dasz sobie radę, jesteś zdolna dziewczyna. Chodź, ozdobimy słuchaj tutaj ten nasz ogród może, a za chwilę przejdziemy na przód domu. Dobra, ja tutaj powkładam jakieś mini jajeczka, tutaj dam jakieś króliszki wielkanocne, tutaj może jakiegoś kurczaczka przy drzwiach, dużo tych ozdób jest. O, tutaj też możesz dać, super. Ja może dam jeszcze w szopie coś.
Ercio, a po co ci ozdoby w szopie? Tam nikt nie będzie wchodził.
Ale mamy tyle ozdób, że my możemy cały dom dookoła postawić tymi ozdobami i jeszcze nam zostanie, słuchaj, nawet grilla mogę ozdobić.
Dobra, Mariusz, trzeba zrobić listę zakupów na święta, bo przecież coś trzeba kupić, prawda? Mariusz, czy ty w ogóle słyszysz, co ja mówię?
Tak, tak, słyszę, Mariola, słyszę.
Mariusz, ty mnie w ogóle nie słuchasz, całymi dniami siedzisz tylko na tej kanapie. Ty nic nie robisz, tylko siedzisz i pierdzisz w tą kanapę. Tyle Zrobić, Mariusz. Ale żeby listę na święta to już nie, a śniadanie wielkanocne to chętnie zjesz, ale kupić to nie ma komu. Teraz leżeć na kanapie i oglądać telewizor, tak? Wszystko ja muszę robić w tym domu, wszystko. Gotować, prać, sprzątać.
Dobra, dobra, Mariola, przestań już, naprawdę, nie mam siły.
A ty myślisz, że ja mam siłę? Prasować, sprzątać, myć.
Dobra, już ci pomogę robić tą listę zakupów, daj już spokój, Mariola.
Ty jesteś starym leniem, Mariusz, starym leniem. Jak ja cię poznałam, to ty byłeś zupełnie inny. No dobra, teraz lista zakupów. No to tak. Jajka, chlebuś, masełko, warzywa.
Dobra, mamo, tato, skończyliśmy ozdabiać domek, zobaczcie, jak fajnie.
No dobra, to zobaczmy, co wyście tutaj narobili. Co to jest, ludzie? Wydaje mi się, że to nie jest grudzień, tylko marzec, prawda? Zuzia, coś ty zrobiła? Co to są za świąteczne ozdoby jakieś bożonarodzeniowe? Jezus Maria, dzieci, czy was do reszty pogrzało?
No ale to Zuzia, jej się chyba święta pomyliły czy coś, ja ozdobiłem dobrze. O, tam jajka postawiłem, a ona co, bałwany, jakieś Mikołaje i tak dalej.
No co, święta mi się pomyliły. Powiedziałaś, mamo, że mamy ozdobić dom na święta. No to tak zrobiłam.
Dziecko, czy ty pór roku nie odróżniasz? Przecież nie ma już zimy. Teraz mamy święta wielkanocne, co wyście to narobili?
Boże kochany, gdzie ja popełniłem błąd w wychowaniu, Zuzia? Gdzie ja popełniłem błąd? Modliłem się, żebyś była zdrowa, ale to nie wystarczy. Mądrość też jest w życiu potrzebna.
Tato, dlaczego ty mnie tak obrażasz?
Dobra, Ercio, popraw po tej Zuzi i za chwilę pojedziecie na zakupy.
Jej, zakupy, uwielbiam zakupy.
No dobra, wysyłamy was na zakupy. Macie tutaj listę i macie 500 złotych.
Co? 500 złotych? Mamo, to bardzo dużo pieniędzy. Na świąteczny prezent tyle dla nas nie wydaliście, co na te zakupy.
Co jest 500 zł, a reszta dla nas, mamo?
No chyba zwariowaliście. Wszystko jest wyliczone co do złotówki, co do grosza. Jeśli kupicie wszystko z listy, to wyjdzie dokładnie 500 złotych.
No ej, my też sobie chcemy kupić jakieś rzeczy.
Bez dyskusji, gówniarze, raz, dwa do sklepu robić zakupy, bo wyrośniecie na takich leniów jak wasz ojciec. Reszty nie będzie, bo znowu wydacie na lody i inne głupoty.
Dobra, chodź Zuzia, dostaliśmy pieniądze od mamy i musimy zrobić zakupy wielkanocne. Myślisz, że damy radę?
No tak, a dlaczego mamy nie dać rady? Szkoda tylko, że mama nie dała nam żadnej reszty czy coś.
No właśnie wiem, bardzo szkoda, no ale już trudno. Dobra, chodź do sklepu. Ty, Zuzia, ale coś ty kupiła? Co to są za chipsy, cola, pizza, czekolady? Coś ty nakupowała? Mama nam napisała na liście wszystko, co musimy kupić i mamy wyliczone pieniądze. Jak kupimy coś innego niż na liście, to nam nie wystarczy pieniędzy.
No ale jak to? To nie będzie żadnej słodyczy.
No chyba nie, chociaż na liście jest napisany czekoladowy króliczek wielkanocny.
Czyli będą słodycze, juhu!
Dobra Zuzia, zakupy zrobione i możemy wracać do domu, ale daj mi tą torbę, bo ty jesteś mała i jeszcze jesteś dziewczyną, także ja to lepiej poniosę.
Ej, Ercio, widzisz tego gościa, który tam skacze za rogiem? O co chodzi?
Te, jaki dziwny koleś, co jest, co on robi? Skacze jak jakiś królik, on jest jakiś nienormalny?
<laughs> Chyba tak, może ze szpitala psychiatrycznego uciekł.
No może, nie wiem, mega dziwny gość.
Panie prezydencie, przyprowadziłem tutaj lekarzy ze szpitala psychiatrycznego. Dostałem od nich informację, że ze szpitala tej nocy uciekł chory psychicznie pacjent.
Tak, ten co udawał królika i miał obsesję na punkcie królików. To ten?
Przecież to bardzo niebezpieczny człowiek. Trzeba go koniecznie złapać.
Panie prezydencie, chyba musimy powiadomić mieszkańców Brookhaven o tym, że w mieście robi się niebezpiecznie.
Nie, nie możemy. Najpierw poszukajmy tego człowieka. Jeśli od razu powiemy ludziom, to zacznie się panika, tak jak było w święta Bożego Narodzenia. Nie możemy do tego dopuścić.
Panie prezydencie, ale to niebezpieczne nie mówić o tym mieszkańcom. Może wtedy stać się coś bardzo złego. A może ktoś zauważy tego gościa i pomoże nam go odnaleźć?
Nie, panie premierze, nie możemy. Jestem prezydentem i wiem, co jest dobre dla tego miasta. Niech każdy policjant w mieście rozpocznie poszukiwania i pamiętaj, aby powiedzieć im o tym, że nikt się nie może dowiedzieć o sytuacji w mieście. Rozumiemy to?
Dobrze, panie prezydencie, rozumiemy.
Powiemy dopiero dziś wieczorem, jeśli do tego czasu nie znajdziemy tego psychopaty. A wy, lekarze, macie przechlapane. Dlaczego nie przypilnowaliście tego pacjenta? Przepraszamy, to był wypadek.
Dobra, chodź, wracamy do domu, Zuzia. Nie wiem, co to był za mega dziwny gość, ale ej, co tam robi tyle policji? Patrz, ile radiowozów, ty to widzisz? O mój Boże. Ej, dlaczego jest tyle policji w mieście? Wiesz coś o tym, Zuzia?
Nie wiem, Ercio, ale to jest naprawdę mega podejrzane.
No i jechali dosyć szybko. Ciekawe, gdzie się śpieszą. Ciekawe, co się stało.
No, pewnie ktoś coś ukradł, Ercio, pewnie nic takiego.
Mamo, tato, przynieśliśmy zakupy. Kupiliśmy wszystko, co chcieliście.
Boże, kochane dziecko, co wyście kupili? 10 królików z czekolady, a tylko 5 jajek? Co ja zrobię z 5 jajek? Z tego się nic nie da zrobić. I po co aż tyle królików? Wystarczył jeden.
No to dałaś nam za mało pieniędzy, nie wystarczyło na więcej jajek.
Gdybyście nie kupili tyle tej czekolady, to na wszystko by wystarczyło. Jesteście bardzo nieodpowiedzialni.
Mówiłam, Ercio, żebyśmy nie kupowali tyle królików z czekolady.
Że co? To ty ciągle błagałeś, żeby wziąć więcej tych słodyczy. I więcej, i więcej, i tak mówiłaś, a ja się głupi słuchałem.
Marsz do swojego pokoju, nie chcę was widzieć, gówniarze.
Halo, panie premierze, jak wygląda sytuacja z tym psychopatą? Czy został już złapany?
Panie prezydencie, niestety nic z tego. Znaleźliśmy podejrzaną postać w środku pola z helikoptera. Przesłałem panu zdjęcie. Wygląda to jak jakiś królik, ale niestety zdjęcie jest bardzo słabej jakości i mało na nim widać. Ale mamy podejrzenie, że był to właśnie ten gość, który uciekł ze szpitala.
Mhm, widzę to zdjęcie, ale skąd pewność, że to ten gość jest właśnie tym królikiem? Może ktoś się przebrał dla zabawy?
Panie prezydencie, przecież ten uciekinier ma obsesję na punkcie zająców. Kilkanaście lat temu ten gość też się przebrał za zająca, tylko miał trochę inne przebranie. Wysłałem panu prezydentowi kolejne zdjęcie.
Boże kochany, faktycznie. Dlaczego nie złapaliście tego królika, skoro go widzieliście?
Gdy zobaczył helikopter, to ukrył się w polach i nie widzieliśmy, gdzie poszedł. A gdy przyjechały radiowozy, to już go tam nie było.
O mój Boże, no dobra, na dworzu robi się ciemno, a do wieczora mieliśmy poinformować o tym mieszkańców. W takim razie musimy to zrobić, pewnie będą bardzo panikować, prawda?
Pewnie tak, jak przy świętach Bożego Narodzenia, ale trudno, musimy chronić ludzi.
Zadzwoń do stacji telewizyjnej Brookhaven i poinformuj o tym prezentera. Niech powiedzą o tym w dzisiejszych wiadomościach.
Panie prezydencie, właśnie dostałem dokładniejsze zdjęcie tego królika. Widać go całego i jest naprawdę przerażający.
Dobrze, w takim razie przekaż to zdjęcie dalej, niech pokażą go w wiadomościach.
No to żeś narobił, Ercio, mama się na nas bardzo wkurzyła.
Dzieci, chodźcie do nas na dół.
Oho, woła nas, dobra, chodź idziemy, pewnie znowu na nas nakrzyczy.
Ach, dzieci, straszne te zakupy zrobiliście. No ale dobra, nic się nie dzieje, nie będziemy się na was złościć. Chodźcie, obejrzymy sobie wiadomości jak co wieczór i spędzimy miło czas.
Uwaga, mieszkańcy Brookhaven, oto specjalne ogłoszenie od prezydenta miasta. Tej nocy ze szpitala psychiatrycznego uciekł bardzo niebezpieczny człowiek. Ma on obsesję na punkcie zająców. Można go spotkać w stroju przerażającego zająca wielkanocnego. Oto zdjęcie, jak wygląda przebranie tego człowieka. Zalecamy nie wychodzić z domu, aby się nie narażać, ale jeśli będzie taka potrzeba, to gdy spotkacie taką postać, natychmiast uciekajcie lub schowajcie się w bezpieczne miejsce. Nie wiadomo, do czego zdolny jest ten psychiczny zajączek. Będziemy Państwa na bieżąco informować o sytuacji.
Nie, to nie może być prawda. Nie, nie, nie. Czy my naprawdę nie spędzimy normalnych świąt, tak samo jak święta Bożego Narodzenia?
Chyba tak, w mieście jest bardzo niebezpiecznie.
O mój Boże, dlaczego akurat w naszym mieście muszą dziać się takie rzeczy?